Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że chodzicie. Nawyk powoli się wytwarza. Spalania glukozy własnymi nogami, własnymi łydkami. Zwiedzacie tereny okoliczne, zielone. Pokazuję Wam cały park, gdzie ja tu chodzę. Nie wiem, czy to się uda. O, tak wyglądają te dróżki, po których się chodzi. I alejki, wierzba przepiękna. To jest Park Górczewska. Tutaj jeszcze mamy takie bez betonu alejki. Można jeszcze poczuć ziemię pod stopami. I wtedy jest dużo większy opór. Ja bardzo lubię te miejsca. Super się chodzi tutaj z kijami. Mam nadzieję, że deserku dzisiaj nie było na obiadek, czy po obiadku, żeby nie trzeba było spalać, ponieważ w parku mamy kilka budek z lodami i po prostu zawsze do nich jest straszna kolejka. A niestety cukier trzepie porządnie trzustkę, w związku z tym tym bardziej trzeba spalać. Pa, pa.